Witajcie, kochani, tu pan Bartek, czyli Bartłomiej Krzych ze Stowarzyszenia Otwarta Wieliczka, ale też już z Komitetu Wyborczego Otwarta Wieliczka. Dokonaliśmy właśnie zgłoszeń kandydatów, listy kandydatów na radnych do powiatu wielickiego z okręgu miasto i okręgu wsie wokół miasta. Tam zgłosiliśmy 12 kandydatów, a następnie zgłosiliśmy też kandydatów do trzech okręgów do Rady Miejskiej. Tutaj są m.in. kandydaci, obecny radny pan Kazimierz Windak z Krośnic Wielkich, Ania Śliwiak z miasta, Inga Cichoń też z miasta, no i Małgosia Salomon-Wojciechowska, też świeża krew, świeża energia, tutaj kandydatka z Rady Miasta. To tyle na dzisiaj. Dla nas to jest bardzo ważna informacja i dla Was też, bo to jest dodatkowy, dobry wybór w tych wyborach i zachęcamy też do tego, żebyście na nas głosowali. Wybierz nas, wybierz Otwartą Wieliczkę, ludzi niezależnych, ludzi uczciwych, no i ludzi, którzy chcą wprowadzić pozytywną energię w społeczeństwo. To tyle. Cześć, pozdrawiamy. Jest długo?